Witaj, nazywam się Stanisław Rybaczuk. Chciałem powiedzieć, pewnie tak jak wszyscy inni, uczestnicy szkolenia z symulator wystąpień autorstwa Krzysztofa Hilara, ja również podjąłem wyzwanie. Chcę pokazać, że też stosuję wiedzę. Opowiem Ci historię. Ta historia będzie niesamowita. Będzie niesamowita, ponieważ będę liczył od jednego do trzydziestu. Słuchaj, było to tak: jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Dwadzieścia cztery. Dwadzieścia pięć. Dwadzieścia sześć. Dwadzieścia siedem. Dwadzieścia osiem. Dwadzieścia dziewięć. Trzydzieści. Jak. Podobała Ci się moja historia? Mi bardzo. A tobie? Pozdrawiam. Stanisław Frybarzu.